Czym żyje województwo podlaskie?
Komendant Z H P Chorągwi Białostockiej Krzysztof Jakubowski jest gościem Radia Jard. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, czuwaj.
W Białymstoku powstało Harcerskie Centrum Wsparcia. Na czym to wsparcie będzie polegało?
Jeżeli chodzi o to, czym się będzie centrum zajmowało, centrum gromadzi w sobie wielu specjalistów z różnych dziedzin, które reprezentują harcerze, a przy okazji to wszystkie, te wszystkie zawody, które są w stanie pomóc tak zwanemu dobru psychicznemu dzieci i młodzieży oraz tak naprawdę ich rodzin.
Mhm.
To są specjaliści z zakresu psychologii, ekonomii społecznej, wszelkiego rodzaju zawodów związanych ze zdrowiem, ale również z cyberprzemocą, czy też nawet z ekonomią społeczną.
Mhm. Dla kogo przewidujecie to wsparcie?
Tak naprawdę dla wszystkich, którzy się do nas zgłoszą, dlatego że to centrum jest otwarte i działa w ramach projektu Podlaskie Podwórka.
Mhm.
My mamy swoich beneficjentów, których zbieramy pośród dzieci i młodzieży i też ich rodzin do projektu w całym województwie. Natomiast te wszystkie osoby, które do nas przyjdą, na pewno nie zostaną bez pomocy.
Bo to chodzi o osoby, które być może mają jakieś um, trudności y, w swoim życiu, czy to chodzi też o osoby takie, które po prostu potrzebują jakiegoś drobnego wsparcia?
Ja myślę, że i te, i te osoby tutaj się odnajdą i my również wskażemy im drogę, co dalej robić.
Mhm.
Centrum stricte jest tylko miejscem, w którym tak naprawdę otrzymają taką poradę i zostaną ukierunkowani, co dalej z nimi robić.
Mhm. Czyli przekierowani na przykład po pomoc psychologiczną gdzieś dalej, tak?
Natomiast tak, tak właśnie w ten sposób należy to rozumieć.
Mhm.
My ukierunkujemy po prostu, co dalej z takimi osobami zrobić. Natomiast tak naprawdę, jeżeli chodzi o beneficjentów naszego, naszego programu Podlaskie Podwórka, to tymi już zajmujemy się również nie tylko w samym centrum, ale też i w centrach naszych, powiedzmy sobie, powiatowych, czyli tam wszędzie, gdzie mamy miejsca, gdzie robimy zbiórki dla naszych rodziców, dzieci. Tam się również pojawia ten zespół specjalistów i na miejscu również pomaga.
Myśli pan, że jest duże zapotrzebowanie na takie wsparcie?
No jest ciągle tak samo dużo, jak i było. W tym momencie jesteśmy po pandemii, jesteśmy w czasie trwania wojny, więc tych problemów i z psychologią, i nie tylko związanych, ale też to wszystko, co z nich wynika, również nie ubywa tych osób, a wręcz przeciwnie, ich przybywa.
Mhm. No to powiedzmy, gdzie i jak się o pomoc ubiegać, jak się z wami skontaktować w tej sprawie.
Jeżeli chodzi o kontakt, to najprostszą sprawą jest pojawić się u nas na Pałacowej trzy przez jeden w Białymstoku, w siedzibie Chorągwi. Drugą możliwością jest wykonanie do nas telefonu, który znajdziemy na stronie białostocka kropka z h p kropka p l i tam w zakładce Podlaskie Podwórka jest numer do naszego centrum. No i trzecie, Każda komenda hufca na terenie naszego województwa, na terenie naszej chorągwi również taką informację przekaże i taką osobą się zaopiekuje.
A jakieś godziny dyżurowania? Jak to wygląda?
Na stronach jest wszystko wypisane, te dyżury są bardzo elastyczne, więc czasami jesteśmy z rana, czasami jesteśmy po południu, tak żeby każdy do nas mógł dotrzeć.
Mhm. No to w takim razie zachęcamy bardzo gorąco do tego, żeby skorzystać z tej pomocy i być może właśnie ukierunkować się nieco dalej, dowiedzieć się co nieco więcej na temat tego, gdzie dalej będzie można się o jakąś pomoc, wsparcie ubiegać. Jak co roku do Białegostoku trafi Betlejemskie Światło Pokoju. Powiedzmy teraz trochę o tym. To trudna operacja?
Operacja logistycznie trudna nie jest, <laughs> dlatego że jak co roku przyjeżdża do nas światło od skautów ze Słowacji.
Mhm. Mhm.
My od nich przejmujemy, rozwozimy po Polsce. Robimy to po raz trzydziesty drugi, więc nie ma żadnego problemu. To weszło w naszą krew, tu logistyka już nie przeszkadza. Pokonywanie kilometrów między Zakopanem a Białymstokiem również stało się łatwiejsze i sprawniejsze. Więc nie, nie ma niczego tutaj takiego, gdzie byłyby jakiekolwiek trudności, cokolwiek byłoby skomplikowanego.
Skomplikowanego. Mhm.
Tutaj już też mamy ustalone swoje ścieżki, gdzie do kogo z tym światłem docieramy. Stało się to taką tradycją i weszło w krew. Zresztą co widać, skoro harcerze są w środkach masowego przekazu, to znaczy, że idą święta.
No to gdzie i do kogo trafi Betlejemskie Światło Pokoju?
Światło trafi do wszystkich tych, którzy będą chcieli przyjść po nie osobiście, choćby tu w Białymstoku dwudziestego trzeciego grudnia.
Mhm.
Ale tak jak powiedziałem, każdy hufiec przywozi z Zakopanego dla siebie i trzeba szukać na stronach hufców, kiedy i gdzie w swoich miastach organizują przekazanie. My na pewno również ze swojej strony dostarczymy do tych wszystkich, którzy po to światło nie przyjdą, czyli do domów pomocy społecznej, prawdopodobnie trafi również do szpitali, ale też i do samorządu, tak żeby ci wszyscy, którzy będą odwiedzali samorząd, burmistrzów, rady miejskie, czy też my z kolei tutaj u nas w Białymstoku na pewno dostarczymy to na, sas- na sesję wojewódzką Urzędu Marszałkowskiego, tak żeby też każdy to światło mógł ze sobą zabrać.
Z pańskiej perspektywy, dlaczego to jest ważna tradycja?
Myślę, że ta tradycja bardzo łatwo wkomponowała się w nasz krajobraz przedświąteczny, ze względu na to, że niesie przesłanie takie prawdziwe wigilijne.
Mhm.
Roznosimy światło, czyli można powiedzieć ewangelicznie światło Chrystusa tuż przed świętami, przed Jego narodzen- przed Jego narodzeniem. To symboliczne ciepło, które roznosimy, również jest bardzo chętnie witane przez wszystkich, który, którzy te światło do siebie na stoły wigilijne zabierają. Więc i symbolika świąt, i symbolika samego przekazywania ognia jest bardzo prosta, jest bardzo przyjemna w swoim odbiorze i ma naprawdę wiele aspektów, które wpisują się w naszą ludzką naturę.
Jak wielu harcerzy jest zaangażowanych w tą akcję?
No, ja myślę, że tu wszyscy będziemy zaangażowani na naszym terenie, więc ja mogę powiedzieć, że u nas to ponad pięć tysięcy osób, które te światło na pewno będą roznosić, czy też przyniosą do domu.
Mhm. Mhm.
W całej Polsce to jest około sto czterdzieści tysięcy harcerzy, którzy to zrobią. No, na całym świecie to ponad trzydzieści krajów, więc jest, jest trochę tej siły harcersko-skautowej, która roz, roznosi to światło po całej Europie i przekazuje dalej. My na pewno przekażemy w tym roku na Litwę, pójdzie ono dalej na północ, także ta sztafeta będzie te kilka dni trwała, a światło przedświątecznie trafi do wszystkich.
Mhm. Rozumiem, że nie tylko ci starsi harcerze biorą udział w tej akcji, również ci najmłodsi.
No, oczywiście, że tak. To jest rodzaj służby i pokazania tego przykładem, co, może, co my robimy jako starsi. Młodzi się tego uczą i tak jak powiedziałem, najmłodsi na pewno zabiorą to światło do siebie, do swoich domów, także każdy w tym zauczestniczy.
Mhm. W takim razie powiedzmy jeszcze może co nieco o tej akcji, a propos tego, kiedy dokładnie wy dostaniecie te światło.
My światło dostajemy piętnastego grudnia w niedzielę rano. Przejmujemy je od skautów słowackich na Słowacji i z tym światłem w godzinach wieczornych, no bo tyle zajmie podróż dla trzech autokarów wypełnionych podlaskimi harcerzami, przyjechanie do Białegostoku.
Mhm.
Więc od dnia szesnastego grudnia będzie ono już do odebrania w siedzibach hufców i tam zapraszamy wszystkich. W siedzibie chorągwi również u nas na Pałacowej i my również postaramy się je roznosić.
Mhm.
Każdy hufiec zaplanował w innym terminie, w innym czasie uroczystości, prawdopodobnie gdzieś w centrum miasta, tak żeby porozdawać to światło mieszkańcom, żeby każdy mógł przyjść i skorzystać z tego. A w tym roku jest to bardzo, bardzo wyjątkowe światło, dlatego że ono było trzymane przez cały rok ze względu na to, że są zawirowania na Bliskim Wschodzie.
Mhm.
Po raz pierwszy się zdarza, że musimy się dzielić światłem, które zostało odpalone rok wcześniej.
Jasne, żeby nie zagasło, tak jakby to powiedzieć.
Tak, to światło było cały czas podtrzymywane, cały czas skauci austriaccy dbali o to, żeby ono paliło się i oni nadal będą je propagować.
Mhm. To kiedy tylko ta akcja w Białymstoku będzie się działa, no to my zachęcamy do tego, żeby wziąć w niej udział. Komendant Z H P Chorągwi Białostockiej Krzysztof Jakubowski był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, czuwaj.
Czym żyje województwo podlaskie? Audycja powstaje we współpracy z Podlaskim Urzędem Marszałkowskim.